Najprzyjemniejsze jest coś zepsuć, co jest nowe, piękne, śliczne i wszystko w tym działa. I uwaga, będziemy to psuli. Pozornie będziemy psuli. Czyli we wtorek w naszym premierowym programie Off-Road razem z Albertem Gryszczukiem o godzinie 19:30 zaczynamy bardzo mocne przygotowania do rajdu Dakar. Rajd Dakar, najważniejszy, najtrudniejszy, najbardziej męczący rajd na świecie. Każdy chce go wygrać. Wygrać, moi drodzy. Wygrywa tylko jeden. Dojechać do mety. I okazuje się, że nie jest to takie łatwe, nie jest to takie proste. Mimo że są firmy, które mają mnóstwo pieniędzy, mają zaplecze techniczne, bardzo się mocno do tego przygotowują, to jednak tak zwany pech i tak zwany czas potem to wszystko prostuje. Albert Gryszczuk jest jedynym Polakiem, który na własnoręcznie skonstruowanym samochodzie przejechał cały rajd, dojechał do mety. I to jest wielki sukces. Tym razem, uwaga, rozbiera nówkę Land Rovera. Piękny, nowy, błyszczący samochód, a myśmy tylko zatarli ręce, bo mogliśmy tam być z naszymi kamerami i patrzeć, jak wyrzucamy wszystkie rzeczy niepotrzebne, siedzenia, obudowy, te wszystkie bajery, które na co dzień może budzą zachwyt, ale w rajdzie Dakar kompletnie nieprzydatne. Uwaga, rozpoczynamy tym samym nasze bardzo mocne offroadowe przygotowania, łącznie z relacją z rajdu Dakar na naszej antenie OTV. Wtorek, godzina 19:30. Nie psujemy, ale rozbieramy nówkę Land Rovera.
No generalnie wypas. Tak rozważamy w tej chwili właśnie z Robertem, czy nie zostawić tego panelu w ogóle w aucie rajdowym. Bo ten panel jest bardzo interesujący. Ma klimatyzację, radio.
Finał z głową, finał z głową, czyli moi drodzy, nawijamy, nakręcamy przez 28 minut 16 tysięcy litrów optymizmu i tona dobrych nastrojów. Ale to jest taki program, jakby taki program kucharski, bo przecież są tacy ludzie, którzy rozstawiają na stole różne rzeczy, mieszają, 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 próbują i mówią super. Ale ja nie wiem, bo jestem po drugiej stronie ekranu. A my wam w tym programie możemy pokazać rzeczy dobre, które są namacalne, bo one są obok was, a więc pokazujemy, co robiła orkiestra, co zrobiła orkiestra, a więc ten optymizm zwłaszcza nam teraz jest niezwykle potrzebny, zwłaszcza teraz, kiedy mnóstwo różnych brudów się znowu wyciąga, bo poprzednia ekipa odeszła, przyszła nowa i to w sposób naturalny się miele. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, 13 stycznia, bądźcie razem z nami. Nic nie musimy udowadniać. Po prostu jesteśmy. I jak to mówią, made in Poland, tego się nie da podrobić, jest to nasze jedne, jedyne, więc dbajmy o to wszyscy, panowie i panie.
Program, piątek, godzina 21, a więc koniec tygodnia, a my was nagrzewamy do bardzo mocno, wielkimi krokami zbliżającego się 16. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I moi drodzy, kolejny etap naszych przygotowań do 16. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nasz ogromny billboard, to będzie i billboard, i plakat, z tego także jest ruchoma reklamówka telewizyjna. I jesteśmy w miejscu, gdzie się drukuje takie wielkie billboardy i sprawdzamy teraz kolorystykę. Uwaga, najważniejszy moment na tym billboardzie, czyli czerwone spodnie. Przyjrzyjcie się tutaj kolorowi czerwonych spodni. Ja to jeszcze sprawdzę u siebie, bo mam te czerwone spodnie. Proszę mi powiedzieć, jak się przygotowuję, że oprócz tego, że mamy tutaj takiego profa, mamy wydruk pierwszy, wzór kolorystyczny.
Wzór kolorystyczny, tak?
Jak się nie pogubić na tak dużym formacie?
Przede wszystkim dzielimy ten plakat na 6 części i każdą część oceniamy, jeżeli chodzi o wierność reprodukcji względem tego wzoru kolorystycznego, tak? Więc jakby nie możemy się pogubić, biorąc pod uwagę, że śledzimy każdy bryt po kolei.
Czyli jak czerwień ustalimy, to nasz później ta czerwień panuje na całym, czy każdy jeszcze wydruk zrobicie?
Tak, jeżeli mamy kontrolę nad tym fragmentem layoutu, jeżeli na tym fragmencie jesteśmy wierni, jeżeli chodzi o odzwierciedlenie kolorystyki względem wzoru kolorystycznego, to nie ma powodu później, żeby tu się działo coś nie tak i mamy pewność, że reszta będzie też zgodnie z tym proofem, wzorem, czyli oczekiwanej kolorystyki.
A proszę mi powiedzieć,
I dlatego spodnie Owsiaka dają nam pewność, że serduszko Wielkiej Orkiestry też będzie wierną miało kolorystykę odzwierciedlenie.
kim jestem? To program, gdzie ktoś stoi i mówi, a tłum go słucha. I nasz przyjaciel Zbyszek Hołdys to wszystko prowadzi. Czyli taki talk show. Ale taki talk show odbywał się na przystanku Woodstock. To było coś niesamowitego. Wielki namiot, tak zwana wielka jurta i tam wszyscy mogli przyjść na spotkania z naszymi zaproszonymi gośćmi. Na pewno już obejrzeliście spotkanie z Anią Dymną, z Tomkiem Lisem, czy Tomaszem Sekielskim, czy arcybiskupem Józefem Życińskim. Tym razem zapraszamy na spotkanie nie z mówiącymi, ale z grającymi. Wojtek Pilichowski, Marek Raduli to multiinstrumentaliści w swojej dziedzinie the best, najlepsi. Już od 2 lat przyjeżdżają na ASP, przyjeżdżają na przystanek Woodstock, aby spotkać się z tymi, którzy chcą posłuchać ich wykładu, ale którzy przy okazji chcą także z nimi pograć. Na koniec obaj na dużej scenie pokazują no, mistrzowskie granie i my wtedy możemy wszyscy ich oklaskiwać. W czwartek, godzina 16:30, premiera naszego programu Kim Jestem, tym razem nie mówionego, ale bardziej granego, czyli Wojtek Pilichowski i Marek Raduli.
Chodzi o to, żeby przekazać jak najwięcej energii, a właśnie rytm jest energią. Jak harmonia może być kwestią smaku, powonienia, czyli naszych zmysłów, tak rytm jest czystą, żywą, energetyczną siłą, którą tak de facto adresując do odbiorcy bądź zanurzając się w nią głęboko, można przedstawić tak, jak przedstawi to Wojtek Pilichowski.